Lasy zachodniopomorskie należą do wyjątkowo urokliwych. Dominującym gatunkiem jest sosna, ale schronienie można znaleźć także w pięknych drzewostanach bukowych. Bliskość wybrzeża, rozległych plaż i pięknych wydm, jak chociażby Wydma Orzechowska znajdująca się niedaleko Ustki, sprawia, że chętnie wybieramy ten region jako miejsce wakacyjnego wypoczynku.
Jesteśmy teraz w dobie koronawirusa, gdzie możemy pokazać inną specyfikę lasu. Biorąc teraz pod uwagę miejsca turystyczne, miejsca ogólnodostępne, ilość ścieżek na naszym terenie, ilość miejsc parkingowych, jest to tylko pokazanie dozy współpracy ze społeczeństwem.
Przykładem naszego nadleśnictwa takim, gdzie można spędzić ten czas zupełnie inaczej, nie tak sztampowo, jest chociażby wizyta w Arboretum, jednym ze starszych obiektów tego typu w kraju, w którym możemy zobaczyć i nasze wszystkie rodzime drzewa, i obce gatunki drzew, i młodszych, i starszych.
Przyjmuje się czas powstania tego miejsca na rok 1881. Zostało ono stworzone jako powierzchnia doświadczalna przez niemieckich naukowców, którzy w tym czasie interesowali się aklimatyzacją gatunków obcego pochodzenia tutaj do warunków Pomorza Zachodniego.
Szczególnie zainteresowali się daglezją zieloną, która w Ameryce Północnej dorasta do 100 metrów wysokości i stanowi doskonały surowiec.
W tym samym czasie posadzono również inne gatunki. Możemy tutaj spotkać żywotnik olbrzymi, choinę kanadyjską, cyprysiki Lawsona i groszkowy, również przepiękny gatunek, który rośnie u nas tutaj w formie drzewiastej, tulipanowiec amerykański, czy orzesznik pięciolistkowy.
Kiedyś arboretum było powierzchnią doświadczalną. Dziś jego rolą jest przede wszystkim rola edukacyjna.
Tutaj dochodzimy do kącika historycznego naszego arboretum. Rosną tutaj trzy dęby. Jeden upamiętnia ofiary Katynia, drugi został posadzony dla uczczenia 80-lecia powstania Lasów Państwowych, trzeci, najmłodszy, został posadzony przez pracowników naszego nadleśnictwa dla uczczenia stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości.
Inną perłą wartą odwiedzenia, a znajdującą się również na terenie Nadleśnictwa Karnieszewice, jest rezerwat Siecimińskie Rosiczki.
Jest to jeden z niewielu rezerwatów, które są udostępnione do tego, żeby do niego chodzić. Żeby zobaczyć rośliny, które normalnie na torfowiskach nie wejdziemy. Tam zobaczymy, jak wygląda możliwość spacerowania po rezerwacie i oglądania z bliska chociażby naszej jedynej mięsożernej roślinki, czyli rosiczki. Jest to ta właśnie roślinka.
To możemy sobie tu obejrzeć. Taka malutka, czerwonawa. Z bliska jakbyśmy się jej przyjrzeli, będzie miała takie śmieszne jakby kolce, na których jest troszeczkę kleju, do którego przyklejają się owady, stąd mowa o tym, że jest mięsożerna.
Rezerwat Sieciemińskie Rosiczki to rezerwat torfowy. Zobaczyć tam można różne gatunki torfowców, a także inne ciekawe rośliny, żurawiny, bagnice torfowiskowe czy modrzewnicę europejską. Miłośnicy unikatowych przyrodniczo miejsc mogą także odwiedzić torfowisko Karsibór, znajdujące się na terenie Nadleśnictwa Świdwin.
Tutaj jest roślina, która żywi się owadami, a powinno być odwrotnie. Jest to roślina, której po zjedzeniu owoców możemy być piani. Jest to roślina, która swoim zapachem potrafi tak odurzyć, że będziemy krążyć po tych bagnach bardzo długo.
Aby uprzyjemnić nam pobyt w lesie, leśnicy budują miejsca parkingowe, wiaty, ośrodki wypoczynkowe, ścieżki rowerowe i piesze, a świdwińscy leśnicy pomyśleli także o miłośnikach koni.
Pomysł utworzenia sieci szlaków konnych pojawił się w naszym nadleśnictwie około 4-5 lat temu. Wówczas zauważyliśmy, że na naszym terenie pojawia się coraz więcej małych i średnich ośrodków jeździeckich. Rosły też oczekiwania osób, które korzystały z koni, właścicieli ośrodków jeździeckich, żeby również pokazać to, co mamy w lesie, nasze atrakcje przyrodnicze.
My jeździmy tak średnio sobie rekreacyjnie na 2, 3 do 5 godzin maksymalnie. Więc jest to dla wszystkich, którzy potrzebują się wyciszyć, którzy kochają te piękne zwierzęta.
Szlaki zorganizowaliśmy w ten sposób, że złożone one są z wielu pętli, mniejszych, większych oraz odcinków i tak, że osoba, która organizuje taki dzienny rajd, może sobie wybrać odcinki i złożyć takie pętle, takie fragmenty, które będą odpowiadały grupie, która aktualnie przemieszcza się po naszym lesie. Łączna sieć szlaków konnych w nadleśnictwie, którą utworzyliśmy, to jest ponad 53 km.
Odwiedzając las, wypoczywając i podziwiając jego uroki, warto pamiętać, że jesteśmy tam jedynie gośćmi.
Tak, ale jesteśmy gośćmi, ale też pamiętajmy, że jesteśmy dla leśników takim trzecim okiem, takim dojściem i zobaczeniem czegoś, czego my nie możemy czasami nie widzieć. Turysta jest bardzo potrzebny, tak? Bez niego czasami nie widzimy tego, co on może zobaczyć i co on może nam pokazać.
Zatem jeśli zauważymy jakieś niepokojące zjawiska, jak chociażby pożar czy ślady kłusownictwa, warto powiadomić służby leśne, bo to właśnie oni chronią nasze bezpieczeństwo i bezpieczeństwo naszych lasów.